Siemano ziomeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pasiu
Ha, ha, już bym życie stracił.
i gramy z Kamilem.
Siema, Kamil. <laughs> I znowu bym życie stracił.
I gramy z Kamilem właśnie w SCB dzisiaj.
Nie, no nie, i straciłem.
I się do tego przyczyniłem.
Ty mnie zdjąłeś? O ty szmato.
Prawie.
Szmato.
Ej, spadłem. Tak samo jak ty. Mhm.
Ciota.
No ta. To co mówi. Ja nie umiem w to grać.
Kamil.
Nie, ty...
No to... Chciałeś SCB, no to masz SCB. Jolo.
O, zabiłem kogoś.
Ale mu kryta sprzedałem.
Nie. A wiecie co, ja mam lepszą taktykę na tą mapę, ale w sumie nie wiem, czy to robi, czy nie. To będzie nudne.
No, skampić się gdzieś, nie? Jak to styl Pasia.
No jak?
Bo to w końcu styl Pasia.
Chodź już ma.
Dobra, jednego zdjąłem, jednego zdjąłem. Dobra, dwóch zdjąłem. Patrz, patrz na czat, dwóch zdjąłem aż. I teraz się skampiłem.
Fajnie. Ale interesujące.
No, ja wiem.
Nie, biegnie tu jakiś szykin. Ej, nie udało się. Dobra, ja tam biegnę. Wow. Nie lubię tej mapy. Za dużo tu dziur.
No ej, o to chodzi w SCB, masz spadać.
No ale ja wolę taką mapę, gdzie jest jedna pełna i wokół nic nie ma.
Dobra, kolejny.
Tu są wszędzie dziury.
Ale ja tutaj kokrzę, szczerze mówiąc.
Tak, jasne.
No tak, zobacz sobie. Mam najwięcej żyć. Więcej, a nie, tyle co ty.
Masz tyle co ja.
No czyli najwięcej! Kłamco!
My jesteśmy najlepsi. Bo to my.
No. A ja dzisiaj skilla w SCB dostałem, bo zazwyczaj to lamiłem. Bo niezbyt umiem grać w SCB, szczerze mówiąc.
Kiedyś graliśmy dużo.
Olka, Olka Menymy! Ja znam tą Olkę! Przecież to jest kuzynka tego, parówy.
I porywa. <laughs>
<laughs> No co, Paziu?
No wiem.
No co? Szczera prawda!
Paruwa.
Fuck, fuck!
Paruwa grająca w Lola.
<laughs> Idealnie w dziurę, no 2 HP mam. Idę na górę się skampić.
No to ale debil! Jakiś typek chciał do mnie doskoczyć i spadł.
Dobra.
Ło, kto to?
Jedno HP.
Ej, udało mi się, przeżyłem. Żyję. Ale ty słaby jesteś.
Siema. Siema. <laughs> Już bym życie stracił. No ta Olka mnie klepie, jakaś ciota.
To gra, ja nie.
Ha! A myślałem, że straciłeś wszystkie życie, a to nie ty. Już się chciałem cieszyć. Dobra. A to ty jesteś, to w ciebie nie strzelam.
Uszmato! Mam jedno HP!
Dobra, w ciebie nie będę strzelał.
Na Olkę fokus.
No właśnie, gdzie ona jest? Oni się...
Tam gdzieś. Ja ją gdzieś ten. Gdzieś ją zgubiłem.
Nie bij mnie.
<laughs> Nie bij mnie.
Jakbyś mnie teraz zrzucił, to... Bym się na ciebie tak sfokusował. Weź ją i biegnij do niej.
Przecież mamy kompas, downie.
A to można tu brać sojusze?
Czekaj, kliknę cię, kliknę. Nie. To ja pójdę gdzieś daleko.
O, już bym spadł.
Dobra, spadnij, masz 4 HP.
Parkour.
4 życia. Parkour, Pasio nie umie.
<gasps> Uff.
Jezus Maria! Ona tu jest! Fuck! Nie dasz rady z nią.
Nie wiem, nie mogę w niej trafić właśnie.
Nie dasz rady z nią. Ty z nią, człowieku, nie dasz rady. Bo ja znam tą Olkę, seryjnie.
Ona ma 2 HP, ja mam 3.
A ty znasz tą Olkę, nie?
Nie wiem, jak to jest kuzynka parówy, to tak.
Ej, jakiś facet szuka przez internet dziewczyny, pisze. Kto do Skype, Minecraft, Manik, może VIPy dziewczyny lat 10, 13 dodawać i dzwonić.
Pedofil. Dobra, ona ma jedno życie. Ja to wygram.
Ta, ona ma jedno życie, a skilla do robienia pleców to też.
A dzisiaj będzie chyba taki odcinek z różnych minigames.
Ona
Pierw będzie SCB, potem
<laughs> jak Kwiatkowski.
może Skywarsy zagram, nie wiem, zobaczymy, co się tam nam skra. Tylko ona pewnie teraz będzie się kampić.
Ty, ale... A mnie zaskoczyła, że kuzynka parówy. <laughs>
Nie masz pewności, że to ona.
No Olka, my, tylko ona tylko ona, no, mówiłem, tylko ona ma,
Jezu, ale zrypałem. Zamknij się, zamknij się, zamknij się, zamknij się. Dobra.
tylko ona zarejestrowała się na tym koncie. Co, przegrałeś już?
Nie, jeszcze ja mam 2 HP, ona ma jedno, tylko że ona się gdzieś skampiła.
Nie, ona umie robić plecy, a nie tak jak ty.
O, widzę ją. Na shifcie stoi.
To mówię ci, że ona plecy umie robić.
No chodź tu, a nie uciekasz.
Jej, jestem na tej wielkiej dyni. Znowu parkour. Escape.
Jezu, ja do niej biegnę, ale mnie zaraz coś... Wow.
Zaraz mnie coś tu grzmotnie.
O, ona skoczyła na dół.
I wygrałeś.
Aha, spadła.
Dobra. Gramy.
Poczekaj, czemu mi nie się... O, dobra, wygrałem, dobra, idziemy się gdzie indziej.
Chodź, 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 chodź. Mam 300 młody.
I już siemano, witamy was na Skywarsach.
Znowu.
Znowu. Ej, gdzie tu są skrzynki? Bo ja nie wiem.
Ej, wiecie co wam powiem? To wszystko wina Pasia.
Mhm. A kto przed chwilą zginął?
Ty.
Tak. Nie oszukuj.
Mam miecz nareszcie. Takie bogactwo. Tyle, tyle dostać.
Tak.
I łuk! I strzały.
O, to już jest coś. Jest progres. Zrób most do mnie.
Nie mogę.
Gdzie w dupie.
Co?
Jajco.
Taki wulgarny jesteś. Wiesz to co.
Nienawidzę tej mapy, po prostu nienawidzę tych mapek, co trzeba tak wchodzić przez te półpłytki zasady.
No też nie lubię.
Przez te trapy, czy co to jest, nie wiem sam już.
Ja już się do ciebie wspinam.
Włazy. Oj, chodź.
Czekaj, bo tam jest typek. 4 Merkury. <laughs> Jak się zabudował frajer. Patrz, zrobię obsydian. <laughs> Pomóż.
Hehe, śmieszne.
Chodź.
Nie wiem, czy my to w końcu nagramy, czy nie, ale jak na razie idzie dobrze, bo tylko 4 próby były.
Tylko.
No tylko. Dawaj, lecimy do niego.
Czekaj, zrobię coś takiego ważnego. I patrz. I pyk, no i mamy. No, no ty szmato.
Odsuń się, ja to chcę... Jaki debil, ja to chciałem głębiej wykopać po prostu. A, czemu się nie da? Tam, taram. Dobra, leć. Oj, uważaj, ja ci wodę wyleję.
No ma śnieżki się kozaczy. Au!
To jest.
Ja mam trzeci poziom.
Ja mam pierwszy.
Dawaj, leć, chyba mu się śnieżki skończyły. Jeszcze ci tu wody wyleję.
A mi... Nie! Sięgnąłem!
Jezu, też. Ja też upadłem.
Też padłeś?
No. Niech on na mnie wszystkie śnieżki zmarnuje.
Ja pier... Ale ten idiota do nas nie idzie.
No właśnie, mógłby nam zrobić powolną śmierć.
Jaki down! Jaki down! Ej, ile ci żyć zostało?
Co?
Ja mówię o Skywarsach. I patrz, ile tylko go teraz zdjąć, ja mam łuk.
A masz strzały?
Dawaj, idź, no idź. No mam z 5 strzał.
Idiota.
Ech, miło mi. Spadł.
Nie spadł.
Spadł.
Nie, jest cały czas.
I to? To nie on?
A, pomóż mi, nawalają we mnie cały czas.
Wiem, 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 wiem. Jestem.
Jezu, oni myślą, że jak mnie biją śnieżkami, to mi coś robią.
Jestem na górze. Serio?
No. Oni marnują na mnie śnieżki cały czas. Trzeba uważać. Ja to zrobię nam takie, wiesz,
Patrz, jak się schował od razu.
żebyśmy nie spadali.
Budulca tracisz.
Mam dużo.
Wiem, ja też. Ja sobie łopatę skraftuję, tak ci powiem.
Jaką?
Kamienną. Ale ty nie wiesz po co.
Po śnieżki.
No.
Dobry pomysł sobie też sobie idę zrobić. Albo daj mi trochę śnieżek. Albo dobra, jest.
To pozbieraj. Przecież ja tu całą wyspę okupuję.
A to stąd oni mają tyle śnieżek pewnie.
No! No bo skąd indziej? Ej, robimy bałwana? Kurde, nie ma... <gasps> Uważaj, bo nie podkopuj się pod siebie. Fart. Ty, tu jest żelazo. Gdybym miał kilof, to bym survivala zrobił.
Gięcie szmaty. Dawaj szybko, ej, ty będziesz kopał do nich, a ja będę ich ten. Dawaj, bo ja już w nich nawalam.
Co będę kopał do nich?
Ty się będziesz do nich ten, a ja ich będę odpychał.
No dobra.
Tam jest, trafiłem. Tylko weź mnie teraz osłaniaj.
Osłaniam cię. Dobra.
Oni do nas wlatują.
Wiem, ten jeden się buduje.
Biegną.
Ha, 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 i myślisz, że mnie zrzucisz, frajerze?
Nawalaj do nich. Weź mi wylej tu jeszcze jedną wodę w razie czego. Albo dobra, jest dużo.
Masz.
Ej, on się dobudował do nas. Kamil.
Wiem.
Weź po prostu zabuduj na razie, żebym ja zdążył wejść po prostu.
Przecież zabudowałem. No chodź, no chodź, szmato. Jest, zepchałem go.
To dobrze.
No chodź, ja cię osłaniam. Spokojnie.
No, bo wchodzę, wchodzę. Aaaa, pomóc Kamilowi!
Spadł. Fuck.
Nawalam tam w nich.
Spadł! Spadł! Spadł!
Ale do wody.
Jeszcze... O, shit, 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 shit. Snajper. Snajper.
Ale ja go zrzucam cały czas tutaj.
No właśnie wiem, ale gdzieś jest snajper.
Właśnie ktoś we mnie walnął.
Wbiłeś? Wbiłeś?
Wbijam cały czas, bo ten mnie ze śnieżek rzuca. Weź go rzucaj. Rzucaj go szybko. Dobrze, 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 dobrze. Już wbijam, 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 wbijam.
No ej, no kurde!
Uciekaj. Dobra, jestem. O!
Uważaj, bo snajper jakiś.
To będzie najdłuższa gra w Skywars ever.
<laughs> Ja mam jeszcze pierdyliard śnieżek. I zresztą oni też. Uważaj, bo tu snajper jest. Tam jest snajper! Jak się wy... Dead?
Zabiłem go, no. Siemanko!
Ty wbił.
Ej, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Właśnie wiem. On wbija pierwszy, nie?
No, weź go, zderz. Ty wodę mi wyłączył? Nie, postawił wodę.
Jaki debil. Ty, mam 2,5 serca.
Dobra, zabiłem go.
Dobra. On. Masz jedzonko?
Powiem ci tak, że zaraz zginę.
Daj mi jedzonko.
Masz złote jabłko.
Uważaj, śnieżkami ktoś rzuca. No, poprosiłem o jedzonko.
No to zjedz złote jabłko. Ale tutaj była akcja. Jest nas jeszcze czterech, to dosyć dużo.
Ile minut zostało?
No nie, ja nie wierzę, patrz na tego typa na środku.
Ty...
Jak sobie miecz enchantowany.
Serio?
No, w niego...
No jak tam są diaksy?
Porzucam sobie w niego śnieżkami trochę. O, dostał. Trzeba trochę pobudować.
Czekaj, ja go wrobię.
A! Strzela do mnie. <laughs>
Snajper. Snajper, uważaj.
Jezu, nie, chodź sobie stąd, kurde.
<laughs> Ale go wrobiłem. On nie ogarnia.
Dawaj szybko. Jezu.
Żegnaj.
Osłaniaj mnie.
Wiem, wiem. Ten we mnie snajpi, zaraz mu się strzały skończą.
Żyję. O, żyję.
I never seen you like...
I co jest?
I never seen you like that.
Nie! Jezu.
I never seen you like that. Nie biegam w przód i do tyłu, niech mu się strzały skończą. Teraz śnieżkami rzuca.
O nie, to uważaj. Żeby tylko mnie nie zauważył. Może on myśli, że ja nie żyję?
Nie, on ma downa.
Nie, zobaczył mnie.
Nie, bo rzuca we mnie.
Nie, w ciebie rzucę, dobrze. Ale dobra, wiecie co, zrobię tu cięcie, bo to za długo trwa. Dobra, jest akcja, jestem sam z nim. I gin! Czemu go nie mogę trafić?
O nie, to było głupie. Bardzo głupie. Bardzo głupie.
<clears throat> No już się nie pogrążę, okej?
Masz jedzonko?
Możesz tam zginąć, czy nie? Czy jeszcze będziesz walczył?
Co? Walczył. To się buduje do góry. Najlepsza taktyka.
Jak myślisz, po co? Po co? Po co, Kamilku, po co? Jak myślisz, po co? No po co? Po co? Po co? Po co ja się...
O! Nie ogarnąłem, myślałem, że coś...
O, wygrałem! Dobra, następne.
Co przeszło? <clears throat> Pieprzony.
Już się mam ziemniaczki na blitzach. Jesteś.
Moje, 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 moje. Jest. No nie!
Ja mam ten miecz, co chciałeś. Mam go. Dawaj, lecimy. A mówiłeś do mnie, że od razu tam lecisz.
No bo chciałem.
To mogłeś.
Ale ty mówisz nie, nie, nie. Nie, bo przegrałem. No tak. No tak powiedziałem.
Ej, ja mam skrzynkę, gdzie nigdy nikt nie chodzi, a właśnie jakiś typek tam idzie. A za nim jest jakaś typiara z enchantowanym mieczem. Nie idź tam!
Ja biegnę, jolo. Ja biegnę tam dalej, bo tam dalej też są skrzynki.
No to biegnij, a ja biegnę za tobą. Mam ciasto, później zjemy.
Mam diaksa. Później zjem.
Okej.
To jest kwadratowa masakra, będę jadł diaksy.
Chodź tu, szybko ciasto zeżremy.
Czekaj, bo to jest jeszcze jedna skrzynka. Dobra, mam.
Masz ciasto, jedz.
Jak się styknąłem, już mnie ktoś goni.
Jedz.
Dużo mi zostawił.
Aha.
Chytrus.
Weź daj mi coś na ubiór. Ej, co to?
Czekaj.
Tu wybuchło coś, czy co?
Nie, to jest taka mapka.
Daj mi coś. Ja nic nie mam.
Dobra, już ci daję. Masz. Gdzie Pascal jesteś? To łap. To i to. I masz to.
Mam kamienny miecz, to mi akurat niepotrzebne, ale...
O, to dobra.
Ale dobrze, git. Dawaj, lecimy. Ale masz kół.
Obczaiłem tą mapkę już. Tak, to była moja ulubiona mapka. Dobra, patrz, biegniemy. Nie, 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 nie tu, nie tu.
Kompas.
Chodź za mną.
Ej, ja chcę z tą sojusz kompasem, chodź. Okej.
Dobra, jakiś kabareks.
O, widzę go, widzę go nawet, widzę go.
Kubareks. Ja też. I nie, to jest Werty!
Dawaj, werty.
Werty, Werty, Kwerty. Ole wyłapał. Puh! Nie opłaca się, nie opłaca się z nim klepać.
Tak.
Dawaj strefę, dawaj strefę.
Ale zostaw mi jego ity. Żyjesz?
Miał dwie perły, no.
Ej, uciekaj, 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 Kamil! Uciekaj.
W którą stronę?
Tam, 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 dobrze, tam, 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 tam.
Którą? Biegnij!
Dobra, ja sobie dam radę, bo ty masz mało HP po prostu, o ciebie mi chodziło. Nie zbliżaj się, weź coś.
Ej! To jest snajper!
Gdzie? Ej, weź się ukryj.
Nie wiem, strzela we mnie, mam dwa serca.
Ukryj się, ukryj się.
Wiem właśnie.
Idę cię osłaniać. Ja nie mam nic do żarcia.
To masz! Mogłeś powiedzieć. Patrz, co mam!
Zejdź z tego. Bo cię będą łatwo łucznicy zabijać.
Sorry, koń Rafał. Dobra, chodź tu.
Ile masz serduszek?
7 i 8.
Od nas jest typek 80 kratek, możemy dać radę.
Chodź.
Tej drabiny weź, co ty drabiny nie bierzesz?
I ty patrz! Podwójna skrzynka! Tam dalej.
<laughs> Ale to jest za tym.
Ja się tepnę. Zbuguję.
Nie!
Masz perły?
Trollolo.
Masz perły?
Nie mam. Nie idź tam, bo jeszcze tam utkniesz.
No. I potem dopiero ci na deathmatch tepa.
No.
Czujesz deathmatcha ucieknąć perełką?
<laughs> Ale to się nie da, bo tam jest lawa chyba.
O, mam dwa diaksy.
Serio?
No.
Czyli sobie zrób miecz.
Nie mam patyków, mam patyki.
Głupio, że ten crafting zrobili tylko dla VIP-ów.
No.
Ej, daj mi te spodnie.
No dobra, czekaj. Czekaj, co ty tu masz? Tego nie masz i to ci dam.
A ty sam nie masz hełmu.
Tak, to daj mi. Ja cię będę tankował.
Masz.
Dzięki. Ja się dziwię, czemu ci youtuberzy, jak grają, nie ogarniają, że mają coś w ekwipunku. No to mi też się tak zdarza.
Bo to inaczej jest, jak grasz, a inaczej jest, jak to oglądasz.
No.
Dobra, jest tylko ile osób? Trzy,
4?
cztery osoby, no.
Masz po prawej stronie na tabie.
No wiem, tylko mi się przypadkiem ten z kompasem pomyliło i patrzyłem, że 60 kratek jest od nas typek. Dobra, 40 kratek, dawaj, chodź.
4 perły mam. 4 perły mam.
Daj mi, daj mi.
Idę zbugować.
Daj mi.
Idę zbugować.
No chodź tu, bo tu typek jest.
Tak?
No nie widzisz niku? Chodź.
33.
Tu.
On się oddala.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Chodź, chodź, chodź.
Itki! Posiu, itki! Żelazny miecz. Ja tu zostaję.
Ja w niego nawalam. Z łuku.
Żelazne spodnie.
Pomóż mi.
Czekaj, bo ja tutaj znalazłem typka, który ma dużo żelaza.
Jezu, co on zjadł? Jezu, wyglądało jak koks.
Serio?
Ale dobra, zabiłem go. I dwa diaksy miał.
To dobrze! Idziemy craftować.
Ej, pomóż mi tu, chodź tu do mnie.
Biegnę, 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 biegnę.
On miał dwa złote jabłka, szybko muszę podnieść. Jest, mam. Zjem sobie jedno.
Dobra, szukam craftingu. Dobra, jest crafting. Craftujemy?
No. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A tu, okej.
Masz patyki?
Mam, mam, mam.
Żelazne spodnie masz. Buty enchantowane masz. Hełmik masz.
Idziemy na spawna sobie coś enchantować, bo ja mam trzeci.
Ta. Nie, ja nie mam nic.
Dobra, czy mam jakieś lepsze rzeczy? Dobra, nie, dobra, lecimy.
No schodzimy, schodzimy.
Poczekaj na mnie, nie będziemy... Ile masz zdobycia diaksy?
Schodzisz? Gdzie ty jesteś? Ja mam 0.
No czekaj. Ja mam dwóch. Dobra, lecimy.
Ja tym razem mam 0. Wtedy miałem 5, jak nie nagrałeś.
No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie, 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 że nie nagrałem, tylko ten. Nagranie się zepsuło.
No i znowu?
O, masz blica. Weź, nie wiem, X-Mena bierzesz?
No biorę X-Mena. X-Men, czekaj, 5 dla mnie, 5 dla ciebie.
To weź mi klatę zenchantuj. Ja ci rzucę podnóżki i weź sobie ją, jak chcesz od razu.
O, kielem. Czekaj sekundkę. Dobra, mam twoje.
O, dobra, on jest od nas tylko 120 kratek, to git.
Tylko 120 kratek. Już myślałem, że ty to mówisz z taką ironią.
Znaczy, dobrze, że tak daleko jest od nas. Tak lekko daleko. Daj mi tą klatę.
Chcę, żebyś mi jeszcze dwie rzeczy zenchantował. Masz level?
No, mam jeszcze szósty. Proszę.
Na co weszło?
Czy, no słaby enchant.
Ej, a spodnie? Zenchantujesz mi?
No, czekaj sekundę. No, ja mam jeszcze piąty level, spokojnie.
I hełm jeszcze tylko, okej.
No dobra.
Dobra, masz hełm i spodnie.
Rzucaj.
Dawaj szybko.
Spodnie, ochrona 1, a hełm, ochrona 1.
To rzuć.
Już ci... Ty, nie! Spodnie ci wyszło ochrona przed wybuchem.
No ta, pewnie zamieniłeś sobie ze swoimi.
Nie, bo ja miałem zwykłe spodnie.
No dobra, nie kłam.
Dobra, dam ci. Chodź. Masz. Żartowałem.
No weź.
No dobra, dam ci. Proszę bardzo, ty mi rzuć moje.
Masz. I weź mi jeszcze zenchantuj buty, jak możesz.
O.
Ej. O. Zenchantuj mi je, bo ja potrzebuję.
Enchantuj. Powolne opadanie.
Dobra, to i tak najlepsze.
Feather falling, inaczej mówiąc.
Mhm.
Ten typek na deathmatcha czeka.
No pewnie tam. Tam, tam, tam.
Mam trzy żelaza, masz? Ileś?
Możemy do niego biec. Nie mam, dawaj, lecimy do niego.
Czekaj, to poczekaj sekundę, co by tu mogli, co bym tu...
Albo dobra, nie chce mi się czekać na niego.
Też nie.
Poczekamy sobie już te dobra, jak będzie deathmatch, to się widzimy. Dobra, jest już tylko 10 sekund.
Kim jesteś? Jestem zwycięstwem!
10 sekund i już... Nie wiem. To już się zjem.
5, 4, 3, 2, 1.
Co mi tam. Ten typek się próbował do nas zbliżać, ale... Nie wiem, czy mu to... O, dobra, jaki szef?
Jaka ciota, weź, wyjdź! Wyjdź z tego! Wyjdź z tej gry, cioto!
Dawaj, do niego się rzucamy od razu.
Też sobie zjem jabłko.
10, 5... Dawaj, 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 dawaj.
4, 3, 2. Czemu on ucieka? Ej, ale ścinka była.
Biegnij, biegnij.
No nie bij mnie, szmato.
Sorry, uderzyłem przypadkiem.
Ej, tu on ma żelazny miecz!
Spadłem!
Sorry! Wygrałem.
Wygrałeś?
No, <laughs> przepraszam.
Dobra, to tyle. No dobra, dobra, dobra. To by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.
Jola.